Witam. Tu następny odcinek z wyglądu BKG i to jest wersja 002a i odkąd ostatnio coś zrobiłem, to znaczy nagrałem, to poprawiłem graficznie, znaczy najpierw poprawiłem, usunąłem te błędy, które były, że dzięki temu teraz na przykład działa budowanie tak prawidłowo, reset mapy też działa prawidłowo, sterowanie też chodzi też w miarę prawidłowo stosunkowo. Idzie wtedy i tak wygląda reset mapy. Zmieniłem też sterowanie lekko domyślne, przyznałem cofanie z klawisza S na X i opadanie z klawisza Q na klawisze C. I tutaj teraz dodałem wewnętrzny kursor, który niby jest, ale nie widać go. Nie wiem czemu, nie mogę go naprawić, dobrze, nie wiem czemu, ale za to na pewno jest zrobione, że jest blokada blokada klawisza kursora, tak. I dodałem dwa bloki, w tym jeden widzicie teraz tutaj, on tutaj, czyli kopę, raczej różny kamień tutaj widzicie. To jest teraz tą teksturą tutaj tę. To co tutaj widzicie, to jest blok trawy. Tutaj dzisiaj to jest blok ziemi. Tekstura poprawiłem. O, tutaj widać zaznaczenia bloków też. Tak. I bo tam widać skałę, że kamień tam. Ale teraz spróbuję obniżyć do ostatniego bloku, który został dodany w wersji 001E, a ten blok kruczny kamień został dodany w tej wersji V002A. Tak, ale przynajmniej budowanie initial działa prawidłowo i to się cieszę. I tutaj też z teksturami bardzo się zmieniło wyglądem. To nie jest jednolicie. W następnej wersji zamierzam zrobić V003 dodać GUI, w którym będzie pasek szybkiego wyboru przy blokach, menu pauzy, Menu, ustawienia sterowania. W sumie dla mnie głównie to przydatne byłoby to, że sterowanie będzie można ustawić, ponieważ to domyślne ustawienie dla mnie osobiście jest niewygodne, a jest niewygodne dlatego, że jestem leworęczny, a jest ustawione dla praworęcznych. Tak. To jest dla mnie bardzo niewygodne i tak. I to tak zamierzam zrobić. I wtedy w tamtej wersji też dodało się blok cegieł i szkło też. W następnej wersji V004 zamierzam zająć się animacją, dodaniem kamer drugo- i trzecioosobowej, czyli tych kamer dodatkowych, które też są w Minecrafcie. I nie. I w tym przy okazji podzielić ten aktualny tryb, który teraz jest, czyli jakby tryb obserwatora na tryb obserwatora i kreatywnych, przy czym obserwatora może przelatywać przez bloki, ale nie będzie mógł przelatywać, znaczy nie będzie mógł budować i niszczyć, a na kreatywny będzie można budować i niszczyć, ale nie będzie można przenikać przez bloki. I będzie dodany skok. W następnej wersji V005 będzie wersją, która będzie na celu stworzenie systemu losowego generowania się świata. Tam się doda się kilka bloków, w tym drewno, liście, wodę. Tak, jeszcze były bloki, chyba piasek jeszcze był. Chyba glina też. Będę z boku? Ma być, tak. Jestem z boku ma być, dlatego tak powiedziałem. Okej, i cienie widać też są. Może teraz nie widać, ale są cienie. Jest cieniowanie. O, tutaj widać ten blok dodatkowy, który mówiłem, i to jest skała macierzysta. Tak. Dobra, wracam na górę. Tak. I nie robiłem resetu, trzeba tylko wrócić na spawn po prostu. Tak. No. To w miarę działa. Wtedy w następnej wersji też chyba 006 już nie powiem teraz, tak. Jeśli powiem, to powiem przy następnych wersjach, pewnie już od jak będę robił przegląd wersji V005. O, tam przez sekundę było widać kursor ten wewnętrzny.
I no hej. Aha. Teraz zaktualizowałem udostępnienie gry. Teraz udostępnię na itch.io, a nie na GitHubie. Jeden z powodów jest taki, że na GitHubie nie przyjmuje builda. Ja robiłem też wcześniej błąd, że na GitHubie udostępniałem bez builda i to był błąd polegał na tym, że nie dało się uruchomić gry. Ale ja bym nie mógł uruchomić gry, gdybym pobrał w innym miejscu niż pierwotnie mam tą grę. I hej.